Cześć, jestem uczennicą Technikum nr 2 w Myszkowie i chciałabym Wam w skrócie opowiedzieć o naszej szkole i o naborze na rok szkolny 2025-2026. Czy marzysz o szkole, w której czujesz się jak w domu, a jednocześnie zdobywasz konkretne umiejętności? W naszym pięcioletnim technikum zawodowym połączysz praktyczną naukę z przyjazną atmosferą, która sprawi, że każdy dzień będzie wyjątkowy. Tutaj nie jesteś numerem w dzienniku. U nas każdy ma imię, a nauczyciele i uczniowie wspierają się, jak jedna wielka rodzina. Z nami odkryjesz, czym jest prawdziwa szkolna wspólnota. Nasi pedagodzy nie tylko uczą, są zawsze dla Ciebie i pomogą rozwiązać problemy. Tu nikt nie zostaje sam. Po 5 latach masz w ręku dyplom technika i zdaną maturę. Chcesz od razu pracować? Świetnie, masz już kwalifikacje. A jeśli marzysz o studiach, matura otwiera Ci drogę na uczelnię. Warsztaty, staże u lokalnych pracodawców i projekty z prawdziwymi firmami. Wyjdziesz stąd nie tylko z teorią, ale z doświadczeniem, które doceni każdy pracodawca. Poza tym od kilku lat nasza szkoła organizuje praktyki zagraniczne dofinansowywane przez Unię Europejską. Wyobraź sobie, że zdobywasz doświadczenie w międzynarodowej firmie, a przy okazji zwiedzasz kawałek świata. Twoja przyszłość? Masz ją w swoich rękach. U nas nie tylko zdobędziesz zawód, ale też znajdziesz przyjaciół, rozwiniesz pasję i zbudujesz pewność siebie, a po latach wspomnisz tę szkołę jako miejsce, które dało Ci wolność wyboru, stabilną pracę od zaraz lub studia w wymarzonym kierunku. Wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniom na rynku pracy, prowadzimy nabór na kierunki: technik grafiki i poligrafii cyfrowej, technik eksploatacji portów i terminali, technik architektury krajobrazu, technik technologii żywności, technik spedytor, technik geodeta, technik weterynarii. Nie czekaj, przyjdź na dzień otwarty, porozmawiaj z uczniami i nauczycielami, a przekonasz się, że u nas naprawdę warto zostać na dłużej.